Dzień dobry, witam Cię pięknie na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan. Na tym kanale dzielę się swoją podróżą, którą nazywam podróżą ze świadomością rozwijającą się w nas, we mnie. Ja to też nazywam, kochani, podróż z duszą, z duszą na ramieniu. Więc w ten sposób, w jaki rozwija się świadomość u mnie, również w ten sposób przekazuję tutaj te treści. Jest to przekaz intuicyjny, który pomaga mi samej i nam tutaj, jeśli jesteśmy częścią tej wspólnej podróży i razem w tym jesteśmy, przejść przez to, przez co przechodzimy tutaj i zrozumieć, co się tak naprawdę w nas dzieje. Wydobyć te treści, które są w naszej podświadomości, po to, żeby je sobie uświadomić i uwolnić i jednocześnie zrozumieć, czym tak naprawdę tutaj, kochani, jest podróż z duszą i w jaki sposób poruszać się w nieznanym. Dlaczego się uśmiecham? Dlatego, że jestem coraz bliżej takiego miejsca, w którym tak wiele uczyłam się o duszy, o życiu, o rozwoju. I teraz siedzę i kiedy przychodzi do mnie słowo uczenie się, uśmiecham się, bo tutaj nie ma już się czego uczyć w tym miejscu, które teraz mnie zatrzymuje na chwilę, w którym się teraz dosłownie zatrzymałam. Tutaj nie ma się czego uczyć. Zatem trzeba po prostu podążać i w tą przygodę trzeba po prostu wejść. I to jest właśnie to nieznane. I kiedy wejdziemy w to nieznane, wtedy rzeczywiście zaczynamy się uczyć nowego sposobu poruszania się w świecie. Ale ten etap przejścia to jest tak jak przejście do nowej klasy. Możemy tego doświadczać teraz. Kiedy jesteśmy w jakiejś starej klasie, wiemy, w jaki sposób tutaj nauczyciele nas uczą. Jesteśmy tutaj już ugruntowani na tym poziomie i mamy wiedzę zdobytą. To w momencie, kiedy przechodzimy do nowej klasy, nie wiemy, co tam nas czeka, to jest zawsze nowe. I trzeba odpuścić to, co było, żeby móc nauczyć się nowego. I ten etap wydaje się być wymagający dla nas, bo jest to podróż w nieznanym. Podróż bardzo intuicyjna. No więc to właśnie dzieje się w nas, w wrażliwych istotach, które idą za tym głosem i szukają siebie tutaj od środka. I uczą się siebie na nowo, wciąż na nowo.
Moje ciało trochę nie domaga, jestem w takiej fazie przejścia, więc moje ciało też odreagowywuje. Mam, kochani, taką ciekawostkę do podzielenia się, bo ostatnio przychodzi do mnie taki temat, który ja nazywam oddzieleniem. Dusza przychodzi z takim odkryciem, w którym zadziewa się we mnie rozpoznanie, czym tak naprawdę jest życie i że można tutaj żyć w oddzieleniu i jednocześnie jedności. I zaraz wytłumaczę, o co chodzi, żeby to było jasne. Ponieważ mówi się często o tym, kiedy rozwijamy się w duchowości, mówi się często o tym, że jesteśmy jednością, że wszystko jest jednością i dążymy do tej jedności z boskością wszystkiego, co jest. I teraz, kiedy odkrywamy jakby cel tej drogi i jesteśmy w tym miejscu, w którym szukamy tej jedności, warto pozwolić, żeby to pragnienie ułożyło się w nas tak naturalnie. Bo kiedy wkroczy tutaj duchowe ego, które będzie chciało kontrolować tą podróż ku jedności, robi się trochę zamieszanie. A zamieszanie to polega na tym, że zaczynamy tłumaczyć sobie, że wszystko jest jednością i zaczynamy poszukiwać tej jedności na siłę w taki sposób, który tak naprawdę sprawia, że cierpimy jeszcze bardziej, bo nie odnajdujemy tej jedności w świecie, za którą tak tęsknimy. Jest to taki jeden z paradoksów, kiedy próbujemy kontrolować naszą duchową podróż, która zadziewa się naturalnie. Więc mam nadzieję, że jest to zrozumiałe i chętnie poczytam komentarze, jeśli macie tutaj swoje przemyślenia na ten temat. Więc kiedy zaczynamy tutaj rozumieć, w jaki sposób działają mechanizmy duchowego ego, które wypracowaliśmy sobie w drodze lub które po prostu przechodzimy tutaj wspólnie, odkrywamy je w sobie, tak jak ja odkrywałam w swojej podróży te wszystkie aspekty, którymi tutaj się dzielę z Tobą. Więc to poszukiwanie jedności rozpoznane z tego miejsca może zostać uwolnione, kiedy właśnie duchowe ego rozpuszcza się i przestaje szukać tej jedności na siłę, I co się wtedy dzieje? Wtedy pojawia się zrozumienie, czym tak naprawdę jest ta jedność i że można tutaj żyć swoje życie w tożsamości człowieka i wreszcie czuć tak naprawdę to oddzielenie od świata, którego tak potrzebujemy, żeby tworzyć, kreować i budować tutaj nasze życie. I to jest takie ważne, żeby czuć to oddzielenie na poziomie energetycznym i z tego miejsca właśnie, jak już duchowe ego zostanie rozpoznane tutaj i zaczynamy naturalnie gruntować się w sercu, wtedy tej jedności nie potrzebujemy już poszukiwać, bo jest ona odnaleziona na poziomie duszy i przeczuwamy świat inaczej. Ale bierzemy w nim udział jako oddzielne jednostki, bo przecież każdy jest oddzielnym charakterem, który tutaj wypracowuje sobie swoje życie. I z tego miejsca, kiedy jesteśmy w tej magii ze sobą, kiedy jesteśmy w tym połączeniu ze sobą, w tym zrozumieniu, tak naprawdę prawdziwa kreacja może się wydarzyć. Ta kreacja, która płynie z serca i ta wolność tworzenia może się wydarzyć. Więc dzielę się tym tutaj z Tobą, bo od jakiegoś czasu przychodziły do mnie takie realizacje. I te momenty, kochani, są niezwykle wzruszające dla mnie i tutaj dzielę się bardzo osobistym doświadczeniem teraz, gdyż przez większość mojego życia nie czułam takiego rodzaju energii, w której mogę rzeczywiście żyć moje życie tak jakby. Kiedy mam moje życie do dyspozycji, bo wiecznie coś wałkowałam, procesowałam, przeżywałam wszystko, co się dzieje naokoło. I teraz, kiedy zaczynam doświadczać siebie w tym miejscu, jest to dla mnie niezwykłe i uwalniające. I taki rodzaj, pojawia się rodzaj takiego wglądu, to tak naprawdę można tutaj żyć. Jak człowiek, który jest w rozwoju i który rozwija się w świadomości, całe życie przeczuwał przeróżne stany, uczucia, procesy. I kiedy wreszcie doświadcza tych momentów wolności i zrozumienia, kiedy rozpuszcza się ta duchowość, która jest tą duchowością, która też się rozpuszcza. I lądujemy w ciele człowieka, lądujemy w naszej tożsamości, to jest to niesamowita ulga dla ciała, dla umysłu. Te momenty są niezwykłym odpoczynkiem. Więc tutaj, rozpuszczając to miejsce właśnie, kochani, w którym nie potrzebujemy już tej jedności szukać na siłę. Wiemy, że gdzieś tam jest to miejsce, do którego zmierzamy w naszych poszukiwaniach duchowych, w naszej duchowej podróży.
To poszukiwanie jedności. Możemy zostawić sobie ten cel i pozwolić, żeby on pracował w nas, żeby równolegle ten świat duszy w nas pracował, a my możemy mieć tutaj swoje życie i korzystać z naszych duchowych zdolności czy naszych intuicyjnych możliwości właśnie w naszym codziennym życiu. I w ten sposób zadziewa tutaj się ten przepływ pomiędzy człowiekiem i duszą, pomiędzy ciałem i świadomością. W ten sposób zadziewa się tutaj ta podróż. I w ten sposób ta podróż nabiera wymiaru przygody, odkrywania, doświadczania siebie wciąż na nowo. Więc, kochani, teraz, kiedy doświadczamy takich stanów, w którym rozpuszcza się dużo warstw, które być może w podświadomości w nas siedziały, nawet nie byliśmy tego świadomi, bo to siedziało głęboko zakorzenione w naszej podświadomości. I żeby wejść do tych miejsc, potrzeba odwagi i szczerości i takiej gotowości, żeby siebie odkryć, żeby wydobyć siebie jakby z tych miejsc i zobaczyć, w jakich miejscach, w jakich tych duchowych pomysłach na siebie byliśmy. Bo wszystko, co tak naprawdę było związane, kochani, z poszukiwaniem duchowym, w tym starym wymiarze teraz też się rozpuszcza. Po to, żeby każda duchowa istota mogła wrócić do ciała i czerpać z tego życia prawdziwą radość. Bo masz do tego pełne prawo, żeby cieszyć się swoim życiem już teraz. I co się dzieje, kiedy ten etap zaczyna się realizować w ciele? Kiedy ten etap zaczyna, kiedy ta energia zaczyna realizować się w ciele? No tak jak u mnie moje ciało zwolniło trochę, jest troszkę osłabione, oczyszcza się. Świadomość się zmienia, następuje takie ułożenie. Następuje taki etap, w którym życie zaprasza nas do tego, żeby dać sobie czas, aby ułożyć się z tą nową wiedzą. I co to znaczy ułożyć się z tą nową wiedzą? Czasami jest to zdobywanie nowej wiedzy na zewnątrz rzeczywiście, a czasami jest to po prostu pobycie ze sobą w tym nowym miejscu, bo to, co pracuje w tobie, pracuje w tobie naturalnie. I w ten sposób pozwalamy, żeby nasz umysł dostroił się do tego nowego sposobu doświadczania życia. Kiedy dajemy sobie na to czas.
I równolegle możemy zająć się innymi rzeczami, które są totalnie ugruntowane na ziemi, które totalnie nas tutaj trzymają w naszych codziennych sprawach, relacjach, obowiązkach. I to jest właśnie ta przygoda. Ja to teraz odkrywam w sobie i to jest to, o co tak naprawdę tutaj chodzi. Tak tego doświadczam. Więc ten etap teraz, ten rodzaj realizacji, kiedy możemy już odpuścić poszukiwanie jedności, którą naturalnie jesteśmy ze światem, po to, żeby ta realizacja mogła naturalnie wydarzyć się w nas, kiedy przyjdzie na to czas. My natomiast możemy wrócić do swojego życia, zabrać tą całą energię ze sobą, usiąść teraz już w tym życiu, jakie mamy i uznać, że to jest Twoje życie. To jest Twoje życie. Nikogo innego, tylko Twoje. Masz tutaj stery. To jest Twoja podróż. Więc tego rodzaju energie teraz schodzą, tego rodzaju realizacje będą się w nas wydarzać, kiedy będziemy doświadczać siebie w tej radości bycia w swoim życiu, ogarniania codziennych spraw, pozwalania sobie na te radości, przyjemności. I to już będzie inne miejsce, bardziej ugruntowane, bardziej świadome, bez dominacji, kontroli czy monitorowania, czy zakładania i trzymania się jakiejś wyższej wizji, którą mamy na siebie. Kiedy to miejsce, kiedy mówię to miejsce, też mówiłam o tym kiedyś, ja używam słów miejsce na pewnego rodzaju przestrzeń, w której przebywamy, kiedy rozwijamy się w świadomości. Jest to pewna przestrzeń energetyczna. I kiedy używam słów to miejsce, to właśnie otwieram tą przestrzeń. Więc kiedy to miejsce, ta realizacja, jak ta jedność zostaje w tobie uznana, pozwalasz sobie na to, nawet jeśli ona nie była twoim doświadczeniem, ale przestajesz już jej szukać na zewnątrz i przestajesz jej nawet szukać w sobie. Po prostu przestajesz. Takie zaproszenie, kochani, teraz, żeby po prostu przestać na chwilę. I uznać, że to życie, jakie masz teraz, to jest twoje życie.
To jest po prostu Twoja podróż. I bardziej zobacz i poczuj, jak się czujesz teraz w ciele, kiedy przestajesz. I kiedy pozwalasz sobie doświadczać siebie teraz dokładnie takim, jakim jesteś, dokładnie taką, jaka jesteś. Kiedy przestajesz angażować się w sprawy, które nie są Twoje. Kiedy przestajesz angażować się w emocje, które już dawno są uzdrowione w Tobie. Kiedy przestajesz analizować myśli. Kiedy przestajesz nawet szukać tych dobrych myśli, żeby wykreować sobie tutaj dobre manifestacje. Kiedy przestajesz się rozczarowywać, że te manifestacje nie działają. Kiedy przestajesz myśleć, że Twoje duchowe spełnienie zależy od tego, jak wygląda Twoje życie teraz. To wydaje się być dosyć wymagającym poziomem, kiedy możemy uznać swoje życie już teraz, jakie mamy. Kiedy przestajemy angażować się w poszukiwanie sposobów na to, żeby ulepszyć swoje życie do tego poziomu, który da nam to spełnienie. I zaraz otwiera się tutaj historia ego, która mówi, to w takim razie jak przestanę się starać, to czy cokolwiek osiągnę w życiu? Czy o to chodzi w rozwoju, żeby się zatrzymać? Tutaj nie chodzi o to, żeby się nie rozwijać, ale żeby pozwolić sobie zobaczyć, jak ten rozwój się w nas wydarza. I również nawet zaproszę Cię do takiego wglądu, który też ostatnio u mnie pracuje. Kiedy przestajesz nawet pragnąć zmiany. Kiedy przestajesz chcieć się zmieniać, ulepszać. Co się dzieje, kiedy przestajesz chcieć się zmieniać?
I tutaj oczywiście, kiedy ego ma jeszcze dużo do powiedzenia, może zaraz wyjść z taką opowieścią, to w takim razie ja nic nie będę robić, wszystko samo się wydarzy, bo tak tutaj mówią, tak uczą, więc ja nic nie muszę robić, mogę usiąść na kanapie, skoro mam przestać. I przestań również mówić właśnie te rzeczy do siebie i słuchać tego, co tutaj się pokazuje, otwiera, te przestrzenie, które się otwierają, te zakazy, nakazy, co się wydarzy, kiedy przestanę chcieć się zmieniać. Po prostu przestań. Wszystko jest dobrze. To nie jest przestrzeń, która jest do zweryfikowania przez ciągle nowe, budzące się pomysły, idee, nawet nauczania. To nawet nie jest zaproszenie do tego, żeby pragnąć tego, co się ma w życiu. Zaprzestań nawet pragnąć tego, co masz w życiu. Zaprzestań pragnień. Zaprzestań chęci. Zaprzestań poszukiwań. Jeśli mówię niepoprawnie po polsku, wybaczcie. Tak to płynie u mnie teraz. Po prostu odpocznij. Pozwól sobie na to, żeby nie analizować nawet tego, co słyszysz, ale odpocznij w tym miejscu. Czy naprawdę wierzysz, że jeśli przestaniesz chcieć się zmieniać, to się nie zmienisz? Czy naprawdę wierzysz, że jeśli przestaniesz pragnąć się rozwijać, to się nie rozwiniesz?
I z tego miejsca, które teraz czujesz, które kocha cię tak bardzo, które dotyka twoją wrażliwość, wszystkie twoje pragnienia, dążenia, zamierzenia. Czy naprawdę myślisz, że to miejsce warunkuje w jakikolwiek sposób miłość do ciebie? A czy może właśnie ta miłość, która obejmuje ciebie w tym wszystkim, kocha cię tak bardzo, że daje ci tyle różnych możliwości rozwoju, ścieżek, odkrywania siebie? Czy możesz sobie pozwolić na tą ideę, jeśli nie czujesz tej miłości teraz, jeśli w nią nie wierzysz, jeśli wszystko w tobie się buntuje? I jeśli to jest dla ciebie jakaś idea mrzonka, kogoś, kto po prostu myśli inaczej, to dlaczego by nie zaufać tej idei, że ta miłość właśnie tak bardzo cię kocha, że to z niej wypływa każda możliwość, szansa rozwoju, możliwość wyboru, dokonywania decyzji. I ta miłość nie warunkuje tego, czy twój wybór, jaki by nie był, jest dobry czy zły. Ta miłość nie warunkuje tego, że dokonany wybór ma cię gdzieś zaprowadzić i dokonując go będziesz bliżej lub dalej tej miłości. Czy można uznać to miejsce w sobie? Czy można siebie tak bezgranicznie objąć? We wszystkim, w każdym wyborze, bez żadnej krytyki, bez cienia osądu.
Bez cienia zagubienia. I pozwolić, żeby ta miłość cię niosła przez to wszystko, przez te wszystkie wątpliwości, pytania, poszukiwania. Co zostanie, jak zostaniesz w tym miejscu na trochę dłużej? Co zostanie, jak zostaniesz w tym miejscu na trochę dłużej? I powiem jeszcze raz, lubię powtarzać 3 razy, co zostanie, jak zostaniesz w tym miejscu na trochę dłużej. Przepiękna energia teraz przyszła miłości, uzdrowienia i delikatności. Pozwól jej w tobie dojrzewać i pozwól jej nieść cię przez to wszystko. Naucz się przebywać z tą miłością. Naucz się obejmować siebie tą miłością, którą generujesz przecież ty sam, ty sama. To wydaje się być jedna z najważniejszych umiejętności na te czasy. Umiejętność rozpoznawania miłości. I w takich momentach tutaj niewiele jest już do powiedzenia, kochani. Więc zostawiam Cię z tą piękną wibracją. Zostawiam Cię z tą piękną miłością, która nie ma żadnych wątpliwości, która nie boi się żadnych wątpliwości, która nie ma żadnych pytań. A jeśli pojawi się pytanie, to ta miłość tak bardzo Cię kocha, że ona da Ci odpowiedź na to pytanie w przeróżnej formie. Czasem da Ci więcej czasu na poszukanie odpowiedzi, a czasem tą odpowiedź dostaniesz od razu.
Niech prowadzi Cię pięknie, niech obejmuje Twoje serce, niech uspokaja Twój umysł i niech dotyka Twojej duszy. Dziękuję, że jesteś ze mną tutaj. Do następnego razu.